Dobry wieczór, kochani. Lecimy. Zrobimy sobie taki temat. Stare, nowe. Zrobimy sobie temat stare, nowe. Nie wiem, weszła mi na myśl ta sentencja i to weszła mi jeszcze przed horoskopami tutaj, żeby tygodniowymi, więc tutaj weźmiemy. Ja to zawsze muszę coś palnąć, jak przeżyjemy. <laughs> Przeżyjemy, słuchajcie, przeżyjemy, damy radę, natomiast tak jak mówię, ja jestem taki trzęsi dupiec, jestem z tych może nie tyle, że wrażliwszych, ale tak zawsze muszę coś palnąć. Nie byłabym sobą, jakbym czegoś nie palnęła, przeżyjemy, kochani. Także horoskop miesięczny, nie bierzcie ostatniego zdania za trójeczki, że coś tam będzie, będzie dobrze. Już mi się coś ciśnie na usta, ale <laughs> będzie dobrze. Dobrze, stare nowe. 1, 2, 3, słuchajcie. 1, 2, 3. Czego dotyczy te stare nowe? Bo sama nie wiem, co pokażą karty. Zobaczymy. Obadamy, obadamy, popatrzymy, kochani. Ja sobie łyczka kawy. I lecimy. Papieroska nie. Jedyneczka. Stare nowe. Tworzenie pieniążek. Walka. Czy przejdziecie w stare nowe? Zostaniecie, powiem tak, jedynka będzie miała łatwość w przejściu w nowe, bo to jest tak, jedynka już myśli, jedynka już tworzy, jedynka chce otwierać, jedynka chce nadal zarabiać, ale zarabiać nowymi sposobami, czyli ma ochotę przejść w coś nowego, nawet bym wręcz powiedziała, chce zostawić stare. Jest tutaj sięganie po marzenia, ale jeszcze przyjdzie Wam się troszeczkę pokłócić z ludźmi, którzy są tak naprawdę bardzo mocno osadzeni w realiach starych, ale to są takie kruszenie kopii, bo myślę, że nikt Was nie zatrzyma. Nikt Was nie zatrzyma przed tym i tutaj myślę, że wiele z Was pokusi się o to, przynajmniej o inny, macie już zupełnie inny sposób myślenia, zapatrujecie się inaczej, patrzycie inaczej, bo tu jest patrzenie, tu jest takie, ja dobrze, ja będę chciała zrealizować siebie w taki czy w inny sposób, ale ja wiem, że muszę coś w sobie musi być gdzieś tam przeszufladkowane, tak? Mamy to dwójkę mieczy, czyli wybory, wybory, a jednocześnie kruszenie kopii. Kruszenie kopii z kimś, kto jest tak bardzo betonowy, tak bardzo skostniały, taki konserwatywny, gdzie ciężko będzie Wam się tutaj porozumieć, ale myślę, że będzie słowo. Słuchajcie, dla jedyneczek słowo. Słowo, przepływ, internet, Internet, nie wiem, tu jest światło, więc nie wiem, co jest ze światłowodami, słuchajcie. Tu są kielichy, przepływ kielicha, tu są wszystkie żywioły, tak naprawdę będziecie kreatorami samych siebie. Dokonacie wyboru, pójdziecie z burzą, czyli ten Mars będzie Wam bardzo mocno towarzyszył i pokazuje mi się, że to jest z wyroków boskich, czyli tak naprawdę idziecie w te nowe, czyli nie będzie tutaj, drogie jedyneczki, u Was zatrzymania czy poskąpienia na siebie. Myślę, że tutaj jedynki zaryzykujecie coś, mimo że czasy mamy ciężkie i te czasy nie będą lepsze, tylko będą niestety, szykują nam się coraz gorsze. Natomiast dla Was jest to do przejścia i jest to z wyroków boskich i będzie ta siła, czyli będzie na Was niesamowicie, Was będzie gnało do przodu i myślę, że tutaj wielkiej straty u Was, myślę, że nawet nie będzie jakiejś tam za wielkiej straty. Możecie tylko emocjonalnie gdzieś tam od kogoś odpaść, czy kogoś od siebie odrzucić w tym, co będziecie robić, ale jest tutaj, powiem tak, jest implikacja miłości, tak? Jest implikacja miłości, ale jednocześnie bym powiedziała, że to są nowe pomysły, nowe tworzenie, nowe chęci na tworzenie, czyli na zmianę czegoś w sobie, na zmianę czegoś w swoim życiu, na tak naprawdę szybkie dokończenie starych spraw, o tak bym powiedziała, ale komuś się to nie będzie podobało, ale myślę, że jesteście kreatorami i bardzo ładnie sobie poradzicie z przemianami. Lecimy dwójeczkę. O cóż chodzi w dwójeczce? Samotność, pozbycie się, nowa energia, ale boicie się tego. Tutaj myślę, że słuchajcie, coś musi umrzeć, coś musi odejść. Idziecie na czysto, jesteście wręcz zmuszeni do tego. Myślę, że dwójki, moi drodzy, będą, dwójki to jest tak, życiowa samotność. To jest wasze, to jest to, co stare, życiowa samotność, pozbywanie się, nie ci ludzie, nie te prace, gdzieś tam cały czas tak jakby źle zainwestowane uczucia, tak? I jesteście w energii zubożenia. Jesteście w energii zubożenia przez osobę bardzo destruktywną. I tutaj jest takie pokazane, tutaj jest to, może być to ekonomiczne, bo być może są to partnerzy, być może są to prace, ale wydaje mi się, że tutaj bardziej u dwójeczek chodzi, słuchajcie, o emocje i mamy tego cesarza, ale ten cesarz jest destruktywny. Tego cesarza trzeba od siebie odrzucić, trzeba tą osobę, która mąci, szmąci w naszym życiu, która się przykleiła, której całe życie coś nie pasuje. O tak bym powiedziała, wszyscy są B, wszystko jest B, wszystko jest niedobre, bo tak mi się pokazuje, gdzie zostaliście odsunięci, nie wiem, czy od ludzi, czy od finansów, czy od dobrego losu i to umiera, słuchajcie, to na śmierć naturalną, czyli u was idzie nowe, tak? Ale idzie nowe przez porzucenie, tak naprawdę to tak jakby u dwójek znudziłaby was, znudziła, tak bym powiedziała, macie dosyć samotności życiowej. Możecie mieć partnerów, możecie mieć wspólników, ale jesteście w czymś bardzo długo samotni. I tak, i wkładałyście energię, i wkładałyście mądrość, wkładałyście pracę, ale jednocześnie są to znajomości, są to relacje, które do niczego nie prowadzą, które was bardzo mocno zubożyły.
I jest tutaj ta siła właśnie, tutaj działa też po części ten Mars. I jest totalna śmierć. Jest totalna śmierć, czyli przecinacie, wypalicie mosty za sobą, dwójki będą paliły mosty za sobą całkowicie, bez żadnego odpoczynku, ale zobaczcie, co Was czeka później. Myślę, że przez najbliższe 4 miesiące życie postawi przed Wami takie wyzwania, że będziecie musieli przetransformować, ale myślę, że tym razem dwójeczki pomyślicie tylko i wyłącznie, kochani, o sobie, bo czas na to. I co Was czeka? Czysta droga i rydwan, czyli tak naprawdę, słuchajcie, gonitwa bez trzymanki, zebranie swoich energii i pójście do przodu. Nieważne, podłóżcie to Państwo pod siebie, czy chodzi Wam o sprawy materialne, czy o sprawy bytowe, czy chodzi, słuchajcie, ogólnie o życie, o uczucia, tak, czy chodzi o zdrówko, to z czymś się żegnacie, ale tak naprawdę coś starego odchodzi i u Was będzie to nie może być inaczej, to jest po prostu przecięcie totalnie taka emocjonalna, tak jakby zażegnanie całkowicie, zmiecenie tego w Waszym życiu i wydarzy się to w przeciągu 4 miesięcy, czy Wam się to podoba, czy nie, to myślę, że to tak jakby wewnętrznie, wy wewnętrznie do tego dojrzeliście, tylko gdzieś tam jeszcze jest trzymanie, ten diabełek, mimo że jest do góry nogami, no to gdzieś tam emocjonalnie, serduszkiem, czy jesteście przyzwyczajeni do tego, czy coś pokochaliście, czy czemuś poświęciliście, czy są to domy, czy są to uczucia, czy są to ludzie, no to są przeróżne, słuchajcie, czy to są firmy, tak? Ale zostaniecie dosłownie postawieni pod ścianą. I koniec. Albo to zrobicie, albo tego, że nie będziecie, wy wcale nie musicie tego chcieć, ale wy to będziecie musieli zrobić i stwierdzicie, moi drodzy, że to, co tak naprawdę się zadziało odnośnie waszego życia w danej kwestii, tak, w danej dziedzinie, bo tu chodzi o daną dziedzinę, bo mamy tutaj mądrość życiową, tu mamy pracę, pracę, która nas zubożała, mimo że są pieniądze, ale ona nas zubożała, tak, tutaj są uczucia, słuchajcie, tutaj są destrukcyjni ludzie, tutaj są nałogi, być może z czymś się pożegnacie, ale to, co czeka was tak naprawdę później, tak, czyli wchodzicie na czystą kartę i na takie naprawdę zebranie energii, ruszenie z kopyta do przodu, moje drogie dwójeczki. Także tak to widzę, kochani. Super. Uważam, że tylko tyle, że szkoda, żeby to było takie betonowe, żeby to było taki ciach, tak, takie przecięcie, ale to tak jakby życie was w danym momencie do tego zmusiło. Nie będzie. Myślę, że tak. Jeżeli coś takiego się Państwu przytrafi, a przypomnijcie sobie tą wróżbę, stare, nowe, no to po prostu przypomnijcie sobie tą wróżbę, że poradzicie sobie z tym świetnie, bo jest czysta droga. Nie wiecie, jak macie się zachować, ale jednocześnie wiecie, że musicie przejść do przodu z nową siłą, z nową pasją. Także całkiem fajne karty. Trójeczka. <clears throat> Stare, nowe. 3, 6. Zażegnacie z to coś. Coś odejdzie z przeszłości, dostajecie szansę. <clears throat> Moi drodzy, to jest tak, Na coś liczyły, trójeczki na coś liczyły, trójeczki dostawały jakieś pieniążki, żonglowały czymś. Trójeczki były piękne, były wspaniałe, były energetyczne, niesamowicie, słuchajcie, nie, przepraszam najmocniej, niesamowicie mocne, ale też i takie energetyczne. I tutaj jest tak, zrobiłyście bardzo dobre podłoże na przyszłość. Czy ono jest, czy chodzi, słuchajcie, o gospodarstwo domowe, czy chodzi, jest to, powiem tak, w każdej dziedzinie życia, drodzy Państwo, drogie trójeczki, zrobiłyście bardzo dobre podłoże. To jest podłoże, które pomoże. Nie wiem, czy jest to praca, czy jest to już coś na te złe czasy, na ten kryzys, który idzie, na to wszystko, co będzie wymagało tak naprawdę zmiany naszego postępowania, myślenia. Wy zrobiłyście cudownie, bo macie dobre podłoże, czyli wcześniej tak jakby jest dobre zainwestowanie w coś. Nie wiem, czy jest to włożenie w skarpetę, czy zainwestowanie odwrotnie, czy w przebranżowienie się, czy myślenie, co mogę robić tak w danym momencie. Czyli jest takie troszeczkę daleko idące u Państwa myślenie i to mi się bardzo podoba, bo z tego tytułu nie tracicie absolutnie nic, czyli przechodzicie płynnie, to tak jak wy byście były już po tym starym, ale powiem tak, trójki potrafią oszczędzać, trójki się bawią, ale trójki potrafią ważyć pieniążki, liczyć pieniążki, potraficie swoją aparycją wiele zrobić, wiele zdziałać, to Wam bardzo mocno pomogło. Słuchajcie, bo to co czeka, pokonacie bez problemu przeszłość. Dostajecie szansę od losu. Tu jest pokonanie dziesiątki mieczy, ona jest do góry nogami, czyli przeszłość odchodzi razem z tą dziesiątką mieczy, a wy dostajecie szansę. Czyli tak naprawdę, moi drodzy, powiem tak, macie tak jakby wasza inteligencja samozachowawcza po prostu była taka perfekt. I myślę, że trójki sobie tutaj najlepiej sobie poradzą z tych wszystkich, z tych pozostałych dwóch gromadek. To powiem Wam, że Wy sobie radzicie świetnie, bo potraficie manewrować w różnych sytuacjach, przystosować się do różnych sytuacji i zachować grację i tak naprawdę wyciągnąć coś dla siebie tak naprawdę w każdym czasie, z każdego miejsca, czy z każdej tak naprawdę sytuacji życiowej. Także tak to widzę, bardzo fajnie. Dla Was przejście płynne jest ze starego w nowe. Ja myślę, że niewielka będzie różnica w tym, co było, a w tym, co jest lub w tym, co się zadzieje, moi drodzy. Także pozdrawiam serdecznie, kochani. No i cóż, zapraszam do kolejnego czytania. Wystarczy filmików, mamy 11 w nocy, więc wystarczy, moi drodzy. Buziaczki, hej, pa.